Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym AC Ranku. Sięgamy dzisiaj do kilku tekstów. Temat jest ciekawy i jeżeli ktoś potrafi usiąść sobie nad Słowem Bożym, no niestety dobrze mieć na przykład jakiś polsko-grecki przekład tej konkretnej sytuacji, o której będę mówił. Dobrze jest też zobaczyć pewne rzeczy w kontekście komentarzy, różnych komentarzy, ponieważ nie wszystko wiemy my sami, no chyba że ktoś jest takim geniuszem, nie wszystko sami rozumiemy, trzeba czasami się podeprzeć doświadczeniami mądrych, naprawdę mądrych badaczy Słowa Bożego, a tych komentatorów w historii było sporo i dzisiaj możemy też i korzystać z ich doświadczeń, czytując polskie przekłady. Tutaj w szczególności polecam ojców Kościoła. Byli najbliżej, najbliżej czasów, o których mówimy, czyli o czasach powstawania Słowa Bożego. No ale oczywiście nie tylko oni. Jaki temat? Jaki temat nas frapuje? Przyznam, że dla mnie nie jest to żaden temat szczególnie frapujący, ale ostatnio jest wysyp znowu w internecie mądrości, a raczej pseudomądrości w tym temacie, więc tylko delikatnie go poruszę. Objawienie Jana, rozdział 6, wers 9, 10 i 11. A gdy zdjął piątą pieczęć, widziałem poniżej ołtarza dusze zabitych dla Słowa Bożego i dla świadectwa, które złożyli. I wołały donośnym głosem: kiedyż, Panie święty i prawdziwy, rozpoczniesz sąd i pomścisz krew naszą na mieszkańcach ziemi. I dano każdemu z nich szatę białą. I powiedziano im, aby jeszcze odpoczęli przez krótki czas, aby się dopełniła liczba współsług i braci ich, którzy mieli podobnie jak oni ponieść śmierć. O czym jest mowa? Kiedy czytamy Biblię, to zasadą, którą stosują wszyscy klasyczni interpretatorzy Słowa Bożego, jest czytanie Biblii tak, jak jest napisana, a nie czytanie tak, jak ja bym chciał, żeby była napisana. Zaraz zrozumiecie różnicę. Ja czytam wprost, że przyjdzie czas sądu, w czasie tego sądu będą otwierane kolejne pieczęcie i przy okazji zdjęcia piątej pieczęci Jan mówi: widzę, widzę dusze zabitych dla Słowa Bożego i dla świadectwa, które oni złożyli. I te dusze wołają, i te dusze coś mówią, domagają się zemsty na mieszkańcach ziemi. Te dusze otrzymują białą szatę i słyszą, że mają jeszcze chwilę odpocząć, aż się dopełni liczba współsług. I siódmy rozdział tego objawienia 13 i 14 wers. Odezwał się jeden ze starców i rzekł do mnie: któż to są ci przyodziani w szaty białe, skąd przyszli? I rzekłem mu: Panie mój, ty wiesz. A on rzekł do mnie: to są ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i wyprali szaty swoje i wybielili je we krwi baranka. I tak dalej. Czyli mamy dwa obrazy, które widzi Jan Apostoł. I teraz jest pytanie, co my z tych obrazów rozumiemy? Czytając wprost, rozumiemy, że w pierwszym przypadku widzimy dusze ludzi zabitych. Powtórzę, dusze ludzi zabitych. I tu natrafiamy, niektórzy przynajmniej, na sporą trudność. Dlatego, że oni z góry założyli, że duszy nie ma. No to co oni widzą? Zaraz o tym powiemy. Ja mówię to, co ja widzę. Ludzie zostali uśmierceni i to zostali uśmierceni w jakiś podły sposób, dlatego domagają się zemsty. Tak, taka ciekawostka. Nam ciągle wmawiają, że my ciągle mamy być tacy akuratni i zawsze kochać wszystkich ponad wszystko, a dusze z ludzi zamordowanych mówią, my się domagamy zemsty. A Pan Jezus nie mówi mi oj, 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 tak nie powinniście mówić, tylko mówi, dobrze, ale jeszcze chwilę, jeszcze przyjdzie taki moment. Dusze ludzi zabitych. Co się dzieje z człowiekiem po śmierci? Żeby na to pytanie odpowiedzieć, sięgniemy najpierw do Ewangelii, ale to są tylko przykładowe wersety, żeby było jasne. I Pan Jezus mówi tak. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, ale duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który może i duszę, i ciało zniszczyć w piekle. Co mówi Pan Jezus? No to, co powiedział wprost. Nie bójcie się ludzi, którzy mogą was zabić. Raczej bójcie się Boga, który może zarówno wasze ciało, jak i waszą duszę wrzucić do piekła. Oczywiście jako surowy, ale sprawiedliwy wyrok. No ale znowu, a jak człowiek nie ma duszy, to o czym tu mowa? Zaraz do tego dojdziemy. Kiedyś Saduceusze rozmawiali z Panem Jezusem i już tego nie będę czytał, możecie sobie to znaleźć, ale wiemy, że Saduceusze byli takimi pseudoteologami, którzy nie wierzyli, że istnieje dusza ludzka, twierdzili, że człowiek po śmierci znika i oczywiście nie wierzyli również w aniołów, że istnieją anioły. No, mistrzostwo świata, mieć w ręku Torę i Tanach, czyli to, co nazywamy Starym Testamentem, i nie potrafić wyczytać prostych rzeczy stamtąd. No ale cóż, ja saduceuszem nie jestem, nie mam problemu z tym. A co Pan Jezus powiedział? No już pomijając całą długą wypowiedź, powiedział, że Bóg jest Bogiem żywych, a nie martwych. Czyli jeżeli On jest Bogiem, to ci, dla których jest Bogiem, żyją. Po prostu żyją. Dlatego między innymi na Górze Przemienienia, wtedy, kiedy Pan Jezus się przemienił, pojawili się Mojżesz i Eliasz. No ale jak się mogli pojawić? Przecież niektórzy twierdzą, że nie istnieli. Gdzie byli? No nie było ich, bo przecież zniknęli, jak umarli. To co ci ludzie zobaczyli, którzy tam byli? Co ci apostołowie widzieli? No właśnie, co oni widzieli? No widzieli duszę tych ludzi. Kolejny fragment, który warto przeczytać, to jest fragment, który pochodzi od apostoła Pawła, pierwszy list do Tesaloniczan 5:23. A sam Bóg pokoju niechaj was w zupełności poświęci, a cały duch wasz i dusza i ciało niech będą zachowane bez nagany na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa. No i z objawienia te dwa fragmenty i gwarantuję wam, że znajdziecie o wiele więcej takich fragmentów. Dla mnie czytanie tych fragmentów i rozumienie tych fragmentów nie stanowi żadnego problemu. Ale jednak w internecie ostatnio się pojawili różni pseudonauczyciele, którzy mieszają ludziom w głowach i głupi ludzie, bo to trzeba tak nazwać, dają się oszukiwać. Tak, dają się oszukiwać. I ciągle mi ktoś pisze, że co ja to opowiadam, bo przecież człowiek nie ma duszy, człowiek jak umiera, to znika. To musielibyście połowę Biblii wyrzucić, jeśli macie rację. Bo druga połowa Biblii mówi, że człowiek żywy jest. Zarówno ten potępiony, jak i ten zbawiony. No to mi jeden artysta napisał, jak można wierzyć w Boga, który na całą wieczność potępia człowieka. No to pytanie, w jakiego on Boga wierzy? Chyba w jakiegoś bożka, bożka miłości, no bo ja nie znajduję w Biblii ani jednego fragmentu, który potwierdzałby jego przekonania. Zresztą od razu wam powiem, ja kiedy czytam Biblię, ja nie mam żadnych przekonań. Ja po prostu czytam i albo przyjmuję to, co tam jest napisane, a ja zawsze przyjmuję to, co tam jest napisane, albo nie przyjmuję. Wtedy mówię Panu Bogu, o, oj, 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 Panie Boże, tu się pomyliłeś, ja wiem lepiej. Ja wiem lepiej. No gratulacje dla takich geniuszy. Nie będę tłumaczył czegoś, co jest oczywiste, bo dla mnie i dla wielu ludzi to jest jasne. Zwrócę się więc do tych, którzy mają problem. Jak oni wybrnęli z tego problemu, bo to jest ciekawa rzecz. Otóż stwierdzili, bo nie dało się tego wytłumaczyć, że tak powiem, logicznie, że człowiek nie ma duszy, no to znaleźli rozwiązanie. Już wam powiem jakie. Rozwiązanie pochodzi od pani Ellen White, albo przynajmniej pani Ellen White je sobie przywłaszczyła i rozpropagowała. Otóż Księga Objawienia nie jest tym, czym my uważamy, że jest, ale jest opisem działania Kościoła przez ostatnie 2000 lat. A więc jeżeli czytamy, że te dusze były przed ołtarzem, to one nie były przed żadnym ołtarzem w niebie, tylko to jest opis jakiejś tam sytuacji. Możecie te opisy znaleźć w jednej z jej książek. Ja nie podam tytułu, bo nie chcę reklamować durnej literatury. Ale w ten sposób okazało się, że można wyjaśnić, że człowiek nie ma duszy, bo te dusze, o których tutaj mowa, to tak naprawdę są emocje tych ludzi, którzy coś tam gdzieś tam w historii Kościoła zadziałali.
No jak wytłumaczyć ludziom, którzy w to wierzą, że się absolutnie mylą? Niestety wszystkie ruchy adwentystyczne, a z nich się wywodzą Świadkowie Jehowy, badacze Pisma i tak dalej, podobne ruchy, są święcie przekonane, że człowiek nie ma duszy. To przepraszam, co mamy przygotować wtedy, kiedy mamy być gotowi na przyjście Pana Jezusa? No, rozumiemy ciało, jakkolwiek je rozumiemy, rozumiemy. Ducha, no myślę, że w miarę rozumiemy. No ale duszę, to znaczy co mam przygotować według was? Emocje swoje? Mam swoje emocje przygotować na przyjście Pana? No bądźcie poważni. No bądźcie poważni. Istnieje takie pojęcie jak duszewny człowiek. Człowiek duszewny to jest człowiek, który ani nie kieruje się w swoim życiu duchem, ani nie kieruje się ciałem. To trochę taki Żyd siedzący na pustyni wyszedł z ziemi z egipskiej, a nie wszedł do ziemi obiecanej. I całe życie narzeka. I to jest człowiek duszewny. A to oznacza, że dusza jest czymś realnym, materialnym. Że człowiek może żyć duszą, a nie jest jeszcze człowiekiem duchowym. Co Pan Jezus, w jaki sposób Pan Jezus grozi, że moje ciało i moja dusza może być wrzucone do piekła? No jak? Przecież ja nie mam duszy. Emocje moje będą wrzucone do piekła? Tu jest kolejny problem, bo twierdzicie, że piekła nie ma. To co ma być wrzucone do tego piekła? Twierdzicie, że no tak, ale no to skoro tak, przecież ciało się rozpada, gnije, to jak ma być wrzucone do piekła? A to o zmartwychwstaniu nie czytaliście? O zmartwychwstaniu i dobrych, i złych nie czytaliście? No właśnie, bo oni nie istnieli, nieprawda? Mówimy o zmartwychwstaniu ciał, mylicie różne pojęcia. Mówimy o zmartwychwstaniu ciała. Tak, któregoś dnia wszystkie ciała z martwych powstaną. I jedni pójdą na wieczne potępienie, a inni pójdą na wieczne zbawienie. To się nie okaże przy końcu czasu, to będzie już wiadomo wcześniej. Natomiast wcześniej, przed tym dniem, nie wszyscy będą posiadali ciało. To zmartwychwstałe ciało. Czy Bóg jest tak straszny, że będzie ludzi trzymał w piekle przez całą wieczność? A na czym miałoby polegać to, że jest tak straszny? Bo ja nie bardzo rozumiem. Co wy myślicie? Wyobrażacie sobie, że piekło to jest co? Jakiś kubeł ze smołą, gdzie diabeł miesza widłami? Przecież to wy myślicie jak jacyś chorzy ludzie. Biblia wyraźnie mówi, że piekło to jest stan oddalenia od Boga. Tyle wiem i tyle powiem. Nie będę spekulował, nie będę niczego wymyślał. Mam tam jakieś swoje przemyślenia, ale ani nie muszą być prawdziwe, ani nie musicie ich znać. Ale Biblia mówi, że to jest oddalenie od Boga. Biblia mówi, że będzie płacz, że będzie zgrzytanie zębów. To nie oznacza, że ktoś będzie fizycznie cierpiał. To oznacza, że ktoś duchowo będzie cierpiał, bo będzie płakał nad swoją głupotą, nad swoim życiem, będzie zgrzytał zębami na siebie, że był taki durny i słuchał na przykład takich pseudowykładowców, którzy go wpuścili w tak kolokwialnie mówiąc, kanał. Drodzy bracia i siostry, czytajmy Biblię tak, jak jest napisana. Nie próbujmy z niej robić książki, którą my chcielibyśmy napisać. Bo w ten sposób to możemy w ogóle Biblii już nie otwierać, bo do niczego nam nie jest potrzebna. Sami sobie możemy wymyśleć własną religię. I wielu niestety na podstawie Biblii, tak jak Świadkowie Jehowy chociażby, w pewnym sensie adwentyści, po prostu wymyślili sobie Boga, który nie istnieje. Ale to nie jest nic dziwnego, ponieważ Biblia mówi o tym. Mówi o tym apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, mówiąc, że niektórzy głoszą innego Jezusa, niektórzy mają innego ducha i niektórzy przynoszą inną Ewangelię. No to jest prawda. Zawsze to, czego cię uczą, sprawdzaj ze Słowem Bożym. Jeżeli to jest w Słowie Bożym, dobrze, jesteś bezpieczny. Ale jeżeli tego nie ma w Słowie Bożym, to uciekaj, chłopie, babo, bo zginiesz, dostaniesz taką szprycę duchową, że cię zabije. Z diabłem się nie bawimy. Z kłamstwem się nie bawimy. Z oszustwem się nie bawimy. Bo to nie jest ładny mały piesek, do którego się można przytulić, ale to tak naprawdę jest straszliwy przeciwnik, który chce nas zabić, zniszczyć. A udaje oczywiście baranka, owieczkę. Jeśli umrzesz, twoja dusza żyje. Jeśli jesteś zbawiony, jest z Chrystusem. Paweł to dobrze rozumiał, kiedy mówił, mógłbym już umrzeć. Chciałbym nawet umrzeć i być z Chrystusem. Gdyby człowiek znikał po śmierci, to jaki interes miałby Paweł w tym, żeby napisać, że chce już umrzeć i być z Chrystusem? Przecież wiedziałby, że umiera i znika. To jaki w tym biznes? Żaden. Żyję jak najdłużej i pracuję jak najdłużej dla Kościoła. Bo i tak nie będzie mnie później, nie wiadomo jak długo. Oj, naprawdę czasami to jest duchowe przedszkole. Ale mam nadzieję, że wy już jesteście co najmniej w pierwszej klasie. Amen. Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
DrogaUczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.